Oczywiście on może pozmywać. Niech mu się baba nie kręci, bo wtedy to zrobi sprawniej, tak? No nie, nie jest jego tęsknotą, że będzie razem z żoną zamiatał podłogę, prawda? I teraz ta tęsknota kobieca, wszystko razem, jest tak naprawdę niemożliwa do spełnienia. A mówiliśmy już o tym, jeżeli ktoś ma oczekiwania niemożliwe do spełnienia, to jeżeli nie zmieni oczekiwań, nie urealni ich, no to one się nie spełnią. W związku z tym zrodzi się w nim stan frustracji, czyli niezadowolenia z życia, niezadowolenia z małżeństwa, czyli na własne życzenie. Wielu ludzi jest niezadowolonych z małżeństwa, nie wiedząc dlaczego, a to dlatego, że mieli absurdalne oczekiwania. I mężczyźni próbują zatrudnić logikę do, do funkcjonowania kobiety. To jest bardzo niebezpieczne, bo dużo też frustracji rodzi. Kobieta nie musi działać logicznie. Kobieta chce, żebyśmy byli razem. Piękne chcenie. I ta sama kobieta chce zbudować dom dla rodziny. Też piękne chcenie. Więc ta kobieta wysyła męża za ocean, żeby dużo zarobił, a potem on wraca i ona go nie wpuszcza do domu, bo on ją zostawił. Logiki tu się nie dopatrzymy. Mężczyzna jest od tego, żeby wyciągnąć wnioski, no dobra, ale jeżeli ja wyjadę, nawet zarobię, to, to, to ciebie zostawię i teraz prze, przeanalizujmy, to jest jego zadanie. Czy to się opłaca ten koszt ponieść? Kobieta również ma oczekiwania od samego mężczyzny. Niemożliwe. Wspominałem o tym, że oczekuje, że będzie zgadywał jej myśli. No nie będzie zgadywał myśli. Nie mamy takich możliwości, prawda? Jak dobrze mu powie, zrelacjonuje, o co jej chodzi, to on, jak, jak kocha rzeczywiście, to będzie tak się starał robić to, co ona mu podpowiedziała, że będzie wyglądało, jakby zgadywał myśli. To wszystko. Nigdy nie będzie zgadywał jej myśli. Bo nie ma tego, co ma kobieta. Ma za darmo. A czasem kobiety pogardzają mężem, jaki on jest toporny, jaki on jest kanciaty, jaki on jest z gruba ciosany. O, ja to w lot łapię. Tak. Ciesz się z tego daru i dobrze go wykorzystaj dla rodziny. Przy dzieciach jest to niezbędne. I kobiety w-, też bardzo pragną, żeby ten mężczyzna spełniał jej wizję. Zwykle nie spełniamy. Bo chciała, żeby miał, żeby on był takim koteczkiem, pluszaczkiem takim, misiaczkiem. Zresztą czasem czterdzieści lat po ślubie jest misiaczku, koteczku, tam jakoś takim, chociaż w słowach to ma. Drogie panie, my jesteśmy gruboskórni. Jesteśmy słoniami w sklepie z porcelaną, jesteśmy krokodylami, jesteśmy hipopotamami. Nie jesteśmy pluszaczkami. I teraz szkoda, jeżeli kobieta będzie przez trzydzieści, czterdzieści, może pięćdziesiąt lat głaskać hipopotama, mówiąc kiepski z ciebie pluszaczek.
Znacznie lepiej, drogie panie, ucieszyć się, jaki z ciebie niesamowicie gruboskórny hipopotam. Chyba najbardziej gruboskórny na świecie. To jest coś niesamowitego. Jak mi się trafiło. Ucieszyć się tym, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy. A nie mieć pretensji o to, że nie jesteśmy tacy, jak wy byście sobie chciały. Pluszaczki, misiaczki, tak? Tak, żeby tego krokodyla wykorzystać, mam taki kawał, który bardzo mi się podoba i się nim podzielę. Leży, on te, jeszcze też, on opisuje bardzo ważny rys męskości, ale to za chwilę. Leży hipopotam w błocie. Leży. A synek hipopotamek jeździ w kółko na rowerku. I tak przez cały dzień. Na drugi dzień leży hipopotam w błocie, a synek hipopotamek jeździ w kółko na rowerku. Na trzeci dzień leży synek, jeździ i łańcuch mu spadł. Tatusiu, napraw mi rowerek. No tak, teraz rzuć wszystko i naprawiaj rowerek. No. Drogie panie, mężczyzna jak coś robi, to to jest ważne. My się bzdurami nie zajmujemy. My robimy tylko rzeczy ważne dla losów świata. I jeżeli coś robi, to się na tym koncentruje do bólu. Jeżeli naukowiec, mam taki jeden przykład genialny, myśli o czymś, to oczywiście on myśli to prawie dzień i w nocy, jakąś tam teorię sobie tworzy, to oczywiście on nie będzie wiedział, co zjadł na obiad. A żona przypisuje temu interpretację, nie szanuje jej pracy, bo nawet nie wie, co zjadł. A jak spyta, no powie, no zupę. Jaką? No nie wiem. I co jeszcze drugie? A co było? No nie wiem. No i, i tak jest. Bo on w tej chwili myśli o tam rozwiązaniu całki Riemanna na przykład, tak? I ma nowe pomysły na ominięcie osobliwości. Więc yy, mężczyzna jak, jak odpoczywa, to odpoczywa, drogie panie, całym sobą. To nie można mu przeszkadzać. Jak pracuje, też mu lepiej nie przeszkadzać. Powiedziałbym nawet, że jest to nieroztropne. To jest igranie z ogniem w pewnym sensie. Drogie panie, malutki teścik. Leży mąż na tapczanie i patrzy w punkt na suficie. A ty się krzątasz i nie wiesz, w co ręce włożyć, bo trzeba szybko wydać obiad. No leni się, nie? Ewidentnie się leni. Oczywiście, ja nie chcę bronić w tej chwili leniuchów, ale nie tylko teoretycznie. Może być i tak, że w tej chwili mąż intensywnie myśli o sprawach, od których mogą zależeć autentycznie losy rodziny. Tylko tego nie widać, bo się nie krząta, bo, bo nic nie obiera, bo nic nie przekłada. Jeszcze raz powtarzam, nie chcę chronić leniuchów, ale trzeba zdać sobie sprawę, że mężczyzna, który wygląda, jakby nic nie robił, wcale nie musi nic nie robić.
My byśmy chcieli, żeby nasze żony... Hmm, no, mamy te oczekiwanie i myślę, trzeba nazwać, że rozwiążą się problemy seksualne. Oczywiście oczekiwanie niemożliwe do spełnienia, bo tak naprawdę one się nie rozwiążą, tylko się zaczną. Przynajmniej powinny się zacząć, tak? Ale oczekiwanie przerobione na takie, od dnia ślubu, bo dopiero od tego dnia będziemy mieli dobre warunki do tego, by rozwiązywać nasze wspólne problemy w dziedzinie seksualności, bo to są nasze problemy, ani moje, ani jej. I że się natrudzimy, ale będzie coraz piękniej, coraz lepiej. Tak, to oczekiwanie jest właściwe. Ale nie, że pstyk, mówię tak przy ołtarzu i wszystko dzieje się jak na filmie. Bzdura. Przecież zupełnie inaczej, będziemy o tym mówili osobno jutro, zupełnie inaczej mężczyzna startuje do, do współżycia, zupełnie inaczej kobieta. Mężczyzna jest pierwotnie rozbudzony, kobieta jest pierwotnie uśpiona. Cały szereg, można by różnic w tej chwili to zostawmy. A więc to oczekiwanie, że rozwiążą się problemy seksualne, no nie, nie spełni się po prostu. Mężczyzna oczekuje, <laughs> że zrozumie kobietę. To już o tym wspominałem, tak. Nie da się zrozumieć zachowań kobiety. Nie tylko dlatego, że kobieta działa pod dużym wpływem uczuć, a te nie podlegają kontroli rozumu. Jeszcze na kobietę się nakładają impulsy płynące z ciała, wynikające ze zmian hormonalnych. My nie mamy, mamy równą produkcję hormonalną testosteronu. Mężczyzna, przynajmniej teoretycznie, ma potencjalnie większą szansę na stabilność psychiczną niż kobieta. Bo nie ma tych, tych wahań, które mają wszystkie kobiety. Estrogeny, progesteron, miesiączka, znowu estrogeny, znowu... Każda kobieta wie, jak się czuje dzień przed miesiączką, prawda? Teraz wiedza o aktualnym stanie płodności żony dla męża jest bardzo praktycznie ważna. To nie chodzi tylko o to, żeby począć czy nie począć dziecka. To chodzi również o to, żeby nie zaczynać trudnych tematów w nieodpowiednim momencie. Bo po co? Tracę szansę na załatwienie ważnej sprawy, jak zacznę najtrudniejsze tematy poruszać dzień przed miesiączką. Prawda? No po co? To jest zwykły element wiedzy. Szkoły o takiej wiedzy w ogóle milczą. Tak, bo ta wiedza o płodności, aktualnej płodności żony, gdyby ona była powszechna, no to by mnóstwo firm splajtowało, które się dobrze mają i które się dobrze reklamują w świecie. I nie potrzeba złej woli, nie tylko w świecie zachodnim, żeby się kompletnie pogubić w dziedzinie seksualności. Dlaczego? Bo mamy fałszywą bazę danych. O tym będzie jutro. Jeżeli są śmieci na wejściu, to nie mogą być cuda na wyjściu. To informatycy mówią śmieci na wejściu, śmieci na wyjściu. Jeżeli nie ma dobrej bazy danych, no to nie można właściwych wniosków wyciągać.
I dlatego tak łatwo ludzi oszukiwać, tak łatwo odsądzać od czci i wiary Kościół ze swoimi pomysłami, no bo ludzie nie mają bazy danych do zrozumienia tego, o czym się mówi. Dobrze, pójdźmy dalej. Gdybyśmy mieli tak najogólniej, a to jeszcze ilustracja do tego, do tych, do tych, do tego rytmu płodności kobiety, żeby troszkę weselej było. Dlaczego dzień przed miesiączką żona gotuje zupę w siedmiu garnkach? Nie wiecie? Bo tak! I tego się nie da zrozumieć, drodzy panowie. Trzeba się nauczyć z tym żyć, to jest zupełnie co innego. Trzeba to polubić, trzeba się nad tym uśmiechnąć, trzeba się nauczyć z tym żyć. A broń Boże mieć o to pretensje. Ja nie mówię do kobiet, że wobec tego wy możecie mieć wszelkie fanaberie, bo, no bo jesteście takie biedne. Nie, nie, nie. Dojrzała kobieta powinna nad tym panować. Owszem, na, na twarzy czternastolatki to jest wypisane, w jakiej ona jest fazie cyklu. Bystry obserwator natychmiast się zorientuje. Niedobrze by było, gdyby na twarzy trzydziestolatki można było wyczytać, w jakiej jest fazie cyklu. Natomiast przy bliskim kontakcie w domu, gdy się o siebie obijamy przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie sposób tego ukryć. Nie sposób, zresztą nie ma, nie ma potrzeby. Nie ma potrzeby. Trzeba to wiedzieć i to wkalkulować w funkcjonowanie, nawet w planowanie dnia. Gdybyśmy mieli tak najogólniej powiedzieć o kobiecie, to poza tym, że powiedziałem, że jest ukierunkowana na człowieka, to ona jest w pewnym sensie krótkowidzem, tak obrazowo mówię. To znaczy widzi detale, wszystkie szczególiki najdrobniejsze, najsubtelniejsze dla mężczyzny w ogóle niezauważalne. Ona to wszystkie, uśmiech był jakiś tam, mina taka, ktoś tam się skrzywił, ktoś coś pomyślał, ktoś jeszcze nie zdążył powiedzieć, ale na pewno chciał powiedzieć. Ona to wszystko wie. Dla nas to jest zupełnie nie, nie, nierozpoznawalny teren. Mężczyzna z kolei, drogie panie, jest dalekowidzem. On widzi, co jest na horyzoncie. A te szczegóły, które ty widzisz i które są dla ciebie tak ważne, on by podeptał nie ze złej woli. On ich nie widzi, nie zauważa. No przecież to jest genialna szansa. Tylko trzeba wykazać odrobinkę rozumu. Nie wolno sadzać krótkowidza na bocianim gnieździe i dawać dalekowidzowi do nawlekania igły, tak? To jest bez sensu. Niech krótkowidz zarządza tym, w czym jest dobry, a niech dalekowidz zarządza tym, czym on jest dobry. I na tym powinno polegać podział ról. Kiedyś było ludziom łatwiej, bo kultura bardzo sztywno oceniała, co należy do mężczyzny, co należy do kobiety. Przeciwko temu świat się oczywiście zbuntował. I dzisiaj jest taki galimatias, że ludzie naprawdę się krzywdzą na co dzień.
Żony bardzo często próbują yy, dawać mężom rzeczy, które są dla nich nie do zrobienia. Nie do zrobienia. Przykład z kolejkami mi się skończył, bo kolejek już nie ma, ale były, ja, ja się wychowałem w czasach, kiedy były kolejki. Normalna kobieta stała w siedmiu kolejkach bez zmrużenia oka. Facet postawiony w dwóch kolejkach dostawał rozstroju nerwowego. On może stać w jednej, porządnej, może być długa, ale po coś konkretnego. Jak tą skończy, to może zabrać się za coś innego. No tak jesteśmy skonstruowani. I nie, nie zmieniajmy tego, tylko wykorzystujmy. Wykorzystujmy mężczyznę do tego, do czego się lepiej nadaje. To dotyczy nawet takich banalnych prac domowych. Raz, łatwość wykonywania pracy jest inna w zależności od prac, a dwa, podejście do pracy jest inne. Kobieta najchętniej robi pięć rzeczy naraz, bo ma podzielność uwagi. Mężczyzna najchętniej zrobi jedną rzecz od początku do końca, zamknie, spojrzy na wynik, najlepiej jak jest duży, bo wtedy jest przynajmniej widać, że praca zrobiona. I taka praca mu daje zadowolenie. Ile razy słyszałem, proszę pana, mój mąż to w domu mi w ogóle nie, nie, nie pomaga. Proszę pana, niech pan nie myśli, że ja mam jakieś wielkie wymagania. Ja bym chciał, żeby on jedną szklankę po sobie umył. Proszę pani, umyć jedną szklankę, to szkoda moczyć rąk. Po jedną bułeczkę, żeby do sklepu poszedł. Po jedną bułeczkę do sklepu, to ja wolę pójść spać głodny niż zasuwać pięćdziesiąt kilo towarów z marketu, proszę bardzo, na czwarte piętro bez windy. I wiem, że coś zrobiłem dla rodziny. To chyba nie. Jakie prace są najlepsze dla facetów? Te, których ty byś nie dała rady zrobić. Problem w tym, że dzisiaj kobiety wszystko dadzą radę. I jeszcze czasem mężowi to pokazują i potem się dziwią, że on się nie czuje potrzebny w domu. Prawda? Ile razy się na to oczyłem kobietom, proszę pani, niech pani chociaż tego drewna nie rąbie do kominka, ale ja lubię i umiem. No co z tego? Ale jak ten facet się czuje, że mu żona rąbie drewno do kominka, machając całkiem niezłą, ciężką siekierą, prawda? Pamiętam taką parę na pielgrzymce, piękni, młodzi ludzie, tacy wyrośnięci, ale tacy naprawdę fajni ludzie.